Siema, tu Memrus. Dzisiaj otworzymy 5 saszetek z Champions League produkcji Topsa. Na razie trafiam do dupy karty. 15-16. Może teraz będzie coś lepszego. Pierwsza saszetka. Jakiś klub 100 albo coś. Kodzików mam już w pizdeczkę. Dobra. Florencji, Johnson, Nabakin, De Gea i Rafinha. A na koniec Edinson Cavani, karta gwiazdy. Aż sobie go postawię, bo jest całkiem niezły. Druga saszetka. Kodzik to tam leci za quisy, że tak powiem. Ramsey, Kisa, Arbeloa, Kapitan Benelgio. Oh yeah. Karta gwiazdy Diego Costa. What the fuck? I zawodnik meczu Neymar. Wow. Dobra, trzecia saszetka. A teraz od tyłu. Arararasoń, czy jak mu tam? Rojo. Maxwell. Sissoko. Immobile. Kodzik. I na koniec duet Podolski Bulut, powtórka, ale tutaj postawię gdzieś tam z boku, nawet go chyba nie będzie widać. Czwarta saszetka. Na razie nie jest najgorzej, ale nie jest najlepiej. Weischer, Arnold, Ramirez, Alonso, Carrasco, Kodzik. Co tutaj jest? O kurwa! Limitka! Ja pierdolę, jest! Kuźwa Lewandowski! Jest! Ale odpaliło! Limitowana edycja srebrna karta Roberta Lewandowskiego. Wow, wróciłem na ziemię. Najlepszy opening w życiu. Kurde.
Może jeszcze jedna na koniec. Chyba bym zleciał z krzesła. Dobra, ostatnia saszetka, tego już nic nie przebije. Perisic. Serio. Kuźwa mać. Nie powiem, co tam jest. Kapitan Stranzl. Isco. Schneiderlin. Gullivan, Toprak. Jeb. O kurde! Jest! Ja znowu ochłonąłem, ale zajebiście się błyszczy. O kurde. O kurde. Ale opening. Dobra, kończę. Cześć.